Deep inside of a parallel universe, it's getting harder and harder to tell what came first. And underwater with thoughts can breathe easily. Far away you were made in a sea, just like me. Christ, I'm a sidewinder. I'm a California king. I swear it's everywhere. Oh, it's everything. Staring straight up into the sky. Oh my, my, a solar system that fits in your eye. Microcosm, you could die, but you're never dead. Spider web, take a look at the stars in your head. Fields of space, kid. Christ, I'm a sidewinder. I'm a California king. I swear it's everywhere. Oh, it's everything. Christ, I'm a sidewinder. I'm a California king. I swear it's everywhere. Oh, it's everything. Psychic changes are born in your heart. Entertain a nervous breakthrough that makes us the same. Bless your heart, girl. Kill the pressure, it's raining on salted cheeks. When you hear the beloved song, I am with you. Christ, I'm a sidewinder. I'm a California king. I swear it's everywhere. Oh, it's Everything. Christ, I'm a sidewinder. I'm a California king. I swear it's everywhere. Oh, it's everything.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, woo-hoo, and I feel that I need a woo-hoo. When I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need you.
Witam wszystkich, którzy to oglądają. Miejmy nadzieję, że będą. Mamy nocleg na...
Ja też ich witam.
Krzysiu,
Robert też wita.
Ja też witam.
Robercie, witasz ich?
Krzycho, witasz?
Ja też witam.
Krzycho, witasz? Dobrze. To witamy, witamy wszyscy. Nocleg mamy na ile? 3250 i wieje. No, skarpetki jeszcze się trzymają, ale ogólnie tutaj jakiś szpej, coś tam jeszcze, ostatnie przygotowania.
Nie mogę dojść tutaj z tym tematem.
Znaczy, chcę ubrać uprząż przez górę, przez głowę, ale nie chcę mu to za bardzo wyjść.
No, ma całą noc, na to może dojdzie.
Tak.
Może dojdzie.
Nic tu nie widzę.
Także przyjemnie, przytulnie.
Przytulnie.
Krzysiu, puściłeś SMS-a?
Jeszcze nie.
Nie, na razie bąka.
Jeszcze go piszę. Mogę puścić bąka na szybko.
Jeszcze piszesz. Nie, <laughs> dzięki.
Prosimy, Krzyś, dziś nie.
Tam nasze graty. No i jutro rano atak.
No, ja przerzucam baterię, sobie ciepłe były do aparatu, do schowka, do środeczka, wyjmujemy wszystko.
A ja dalej szukam rozwiązania, co się z tym robi.
Gdzie jest góra, a gdzie dół?
<laughs> Gdzie jest przód, jest tył.
<laughs>
Tak. W czym tkwi problem?
Tak, czym problem.
To do zobaczenia jutro.
Do rana mam czas. Bye bye.
Będzie trzeba trzymać trochę.
No ale tutaj już ja jestem tak oparty tutaj, wiesz, o ścianę.
Łukasz, tak jakby puścił jeden ten z tamtej strony ten ręk, który tam trzyma.
Kurwa, nie wiem.
Bo on tam naciągał, nie? I on powinien trzymać, nie dopuścić do wygięcia.
No. No tak, aż tyle nie. Ja pier...
Możemy sobie zaśpiewać potarganą chałupę.
Żeby kilkami
Nie, nie. Przedziurawić jeszcze można.
Wobec nauk.
I got my head down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. Woo! When I feel heavy metal, Woo! And I pins that I need.
Krzychu zakłada stan. Drogi są w ogóle nie poznaczone. Nie wiadomo za bardzo gdzie iść. Teraz się już troszeczkę rozwidniło. No, ekspozycja dosyć duża. A w dole widać schronisko.
Andrzej? Gdzie jesteście? A oni co, też... A.
Właśnie wyszliśmy tędy. Około piątki droga. Tam w dole widać wspinaczy.
I nasz namiot widać.
Gdzie jest? Zaraz, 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 zaraz. A jest. Nasz namiot.
Prawie go nie widać, bo ten czerwony tylko będzie widać.
No. Ta. No i idziemy dalej do góry. Ogólnie jest dobrze, ale nie lekko.
Nie ma lipy.
Nie ma lipy. A patrz tam, widziałeś jeziorko?
No, mega.
Git. Właśnie po to się tutaj idzie. Jakby ktoś później pytał.
Widzisz, tam Solwa jest.
Czekaj. A widzę, widzę Solwaja.
I jakiś ludzi tam widzę.
O, na środku.
I chyba tak, chyba żeśmy trochę pojebali, mieliśmy tam obejść, z tamtej strony.
Z tamtej strony, ale tu już bajka.
Ale tu jest łatwo, myślę, że zaraz tutaj się wgramolimy szybko.
No.
When I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please, I need you. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah.
Tak sobie idziemy. Było piękny wschód słońca. Dosyć duża ekspozycja. Widoki rekompensują spływający pot.
Powiedz mi, czy w miarę mam prostą tą kamerę?
Tak.
Ale łatwo nie jest.
Prosta rzecz, śnić ten sen, tak niewinnie jak marzyciel.
Życie jak mecz, jeden mecz, który ważniejszy jest niż życie.
Spójrz na niebo, poczuj siebie, zanim złapiesz oddech. Daj się ponieść tym marzeniom, które żyją w tobie.
Nie zastanawiaj się więc,
czasu mamy coraz mniej, czasu mamy coraz mniej. Hej, hej, hej! Prosta rzecz! Hej, hej, hej! Prosta rzecz! Chcieć to móc, przecież wiesz, nie ma lekko, musisz biec. Chwytaj w lot każdą z szans, tu i teraz właśnie trwa.
Stawiam marzeń zieleń ponad nieba błękit, ten sen się chyba dzieje teraz, bo mam u stóp cały świat. Wygrywam 1 do 0, 1 do 0, 1 do 0.
Hej, hej, hej! Prosta rzecz! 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 Yeah, yeah, yeah! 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 Yeah, yeah, yeah!
Nie jest lekko. Cały czas dosyć duża ekspozycja. Dosyć mało punktów asekuracyjnych. Ale dajemy radę. Uśmiechnij się pięknie. I to tam.
Jeszcze taki kawałek nam został. Kawalon.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Słuchajcie, sensowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka. Gdy ruszacie bioderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo. Zgoda? Gdy słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Gdy słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Ten cudowny dzień wywołuje lęk, gdy się uda za to, to każdy by pękł. Ten cudowny dzień wywołuje lęk, gdy się uda za to, to każdy by pękł. Macie w sobie to, jak Titanic nasiągniecie na sam, bo to wy w sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Macie w sobie to, jak Titanic nasiągniecie na sam, bo to wy w sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Gdy słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Gdy słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. A kreskę zrób na oku sobie ty też i puder. Rzuć na nosek sobie gdy chcesz i brewki. Czarną sobie kredką to zrób pomadkę. I facetów masz już u stóp. Gdy ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł. No bo wy macie w sobie to coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Gdy ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł. No bo wy macie w sobie to coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wow, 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 wow. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało.
Porwaliśmy się na zdobycie wielkich gór. Herosi z dawnych lat służyli nam za wzór. Przez niebotyczną grań pięliśmy długo się. Nie jeden odpadł tam, znajdując w dole śmierć. Po drodze hulał wiatr i sypał w oczy śnieg. Paraliżował strach, odbierał zmysły lęk. Lecz nie ustawał nikt, nawet w godzinie złej. Zaciskał pięści i ze śmiechem wołał hej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. A prowadziły nas nadzieja, wiara, złość, bo tam na dole zła naprawdę było dość. I warto było iść, do góry wciąż się piąć, by sobą wreszcie być, by przestać karki giąć. I w czas wędrówki tej był każdy z nas jak brat, choć nie obyło się bez wiarołomnych zdrad. Lecz nie ustawał nikt, nawet w godzinie złej. Zaciskał pięści i ze śmiechem wołał hej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. Przepięknie jest
Schodzimy.
i tylko tlenu mniej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej.
Proszę powiedzieć, jak się czują zdobywcy.
Poszedłem, nie? Zajebiście.
A kolega?
Kurwieni.
<laughs> Ale to będzie szło w świat. <laughs>
Jak świat, to chciałem powiedzieć, że moi niekulturalni koledzy się źle zachowali. Było bardzo ładnie, przyjemnie. Było ciężko, ale podołaliśmy. Daliśmy radę.
Czy było ciężko?
Było lajtowo.
Trudno powiedzieć. Było lajtowo, ale dla nas nie ma słowo ciężko.
Krzychu coś się śmieje, czyli że było trochę ciężko.
Krzychu wyrusza za godzinę z powrotem. Było mało.
Tak, Krzychu jeszcze raz będzie musiał sobie podskoczyć.
Nie. Było za wolno.
No, stanowczo, za wolno.
No ale kurwa, jednak wiesz, no gdyby znać drogę.
Idzie to ładnie zrobić w jeden dzień szybciutko.
Ale strasznie dużo ludzi trzeba przepuszczać. O, nalajcie, wiesz, nie?
No.
No może 2 godziny tam do tego, to nie.
Nie, nie ma, nie, nie, nie.
Nie, nie ma szans.
Tu 2,5 godziny, 2:20 szliśmy na dół to.
Powiedzmy, że 3 tu i 3 tam, tak? Tak.
Aż po tysiącach prób, przez przeraźliwą biel, opłacił się nasz trud. Osiągnęliśmy cel. Czuliśmy bicie serc i pod stopami szczyt, gdzie pewne było, że przed nami nie był nikt, lecz nie odezwał się tym razem żaden śmiech, bo wszyscy padli tu, zajadle łapiąc dech. I dziwny jakiś był zwycięstwa słodki smak. Minęło parę chwil, aż ktoś wychrypiał tak. Przepięknie jest i tylko tlenu brak. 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 Całe życie szukam szczęścia, bez miłości nie chcę żyć. Z Biciem mego serca nową zaplątuję nić. Twoje ciało jest jak ogień, pulsujący czuje rytm. Gdy dotykam cię nieśmiało, chciałbym wiedzieć to, co ty. Powiedz, naprawdę powiedz mi, czy zimny mam być jak głaz, jak kamienny mur, co nie czuje już nic? Czy wierny mam być jak pies? Korowody chorych myśli otaczają mnie jak cierń. Może kiedyś mi się przyśnisz. Ciągle czekam na ten sen. Powiedz, naprawdę powiedz mi, czy zimny mam być jak głaz, jak kamienny mur, co nie czuje już nic? Czy uciec mam gdzieś jak pies? Powiedz, naprawdę powiedz mi, czy zimny mam być jak głaz, jak kamienny mur, co nie czuje już nic? Powiedz, naprawdę powiedz mi, czy zimny mam być jak głaz, jak kamienny mur, co nie czuje już nic?
Te same mury od rana, te same stoły odrapane, te same twarze, te same słowa, od lat już bardzo dobrze znane. Ej. To samo miejsce już od lat, ci sami ludzie obok ciebie. Twój mały pół, prywatny świat, czy tylko twój, ty nie wiesz? Nie, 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 ty nie, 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 nie wiesz.